Zaśpiewanie całego hymnu to jest ten element, który nas jednoczy w takich ważnych świętach jak 11 listopada, który ma nam przypominać, że w naszych dziejach były momenty, kiedy przeciwnicy próbowali wymazać Polskę z mapy świata. I w pewnym sensie im się to udało. Może na mapach gdzieś zniknęliśmy, ale naród przetrwał. Polacy, ta siła wewnętrzna, te wspólne wartości sprawiły i walka, że odzyskaliśmy niepodległość. I tylko jeśli wy będziecie rozwijać się, rozwijać swoje talenty w szkołach, to nigdy nie stanie się tak, że tę niepodległość utracimy. A ważne hasło: niepodległość zyskana nigdy nie trwa na zawsze. O nią trzeba zabiegać każdego dnia, trzeba obserwować, co się dzieje na świecie i tak jak już wspomniałem, tylko razem jesteśmy silni.
Do hymnu.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi Włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej babci mówi zapłakany, słuchaj jeno, bono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.